Popatrzmy na początek na wykres. Widzimy, że ta funkcja przecina oś y w tym punkcie. Dla nas ważna jest ta liczba, minus jeden. Ta liczba określa w funkcji liniowej tak zwany współczynnik b. Zobacz, to jest wzór ogólny funkcji liniowej. I teraz możemy już do tego wzoru za darmo w miejsce literki b wstawić minus jeden. Musimy jeszcze policzyć współczynnik a. Robimy to na podstawie informacji o punkcie P, o współrzędnych punktu P. Wiemy na pewno, że ten punkt należy do, do tej funkcji. To oznacza, że jeśli w miejsce x do wzoru funkcji podstawimy ósemkę, w miejsce y, czyli w miejsce f od x wstawimy trójkę, to ta równość będzie prawdziwa, będzie zachodziła. No to robimy. Patrz, tutaj wstawiasz trójkę, tutaj wstawiasz ósemkę, no i wyliczasz z tego równania a. Dodajmy obustronnie jeden. Następnie podzielmy obustronnie równanie przez osiem. No i zapiszmy, że a to się równa po skróceniu czterech ósmych, a jest równe jedna druga. Teraz zapiszmy wzór funkcji. Następnie wstawmy do tego wzoru współrzędne punktu Q po to, żeby sprawdzić, czy ten punkt należy do wykresu tej funkcji. No więc wstawiamy w miejsce f od x dziewiątkę, w miejsce x szesnastkę. jedna druga z szesnastu to osiem. Tutaj otrzymujemy siedem. Ta równość nie zachodzi. Lewa strona nie jest równa prawej stronie. To oznacza, że punkt Q, punkt Q nie należy do, do wykresu funkcji liniowej f. Możemy oczywiście to zapisać po polsku też. Nie musimy tak na siłę pisać symbolicznie. Ja zapisałem to w ten sposób, żeby było krócej.